Na przesilenie zimowe, tak zwane święto Hutrala, najbardziej podobały mi się miodowe ciastka. No może zaraz po tych wszystkich epickich opowieściach, jakie słyszałem od rodziców. Tak było do czasu, gdy nie skończyłem 13 lat. Gdy miałem 3, uciekliśmy do Imperium Ludzi. Nie rozumiałem dlaczego, ale ponoć tak trzeba było postąpić. Rozumiałem tylko to, że teraz jesteśmy bezpieczni oraz czułem melancholię za tym, co utraciłem. Bardziej za tym, co utracili moi rodzice, a jednak zdawało mi się, jakbym to był ja. Mimo to wszystko było dobrze. Pomimo opuszczenia dawnych ziem, większość klanu była z nami, a nam się powodziło. Słyszałem, że nie tak jak dawniej, ale niczego nam nie brakowało. Byłem szczęśliwy, czując się częścią czegoś więcej. Takie miałem wrażenie, aż do 13 roku życia. To działo się już wcześniej, jednak wtedy przekroczona została ostatnia granica, ujawniająca przede mną cały proces. W tym roku rodzice nie zająknęli się słowem o żadnym z licznych mitów. Ojciec dał mi spróbować piwa, więc czekałem cierpliwie, siedząc przy biesiadnym stole. Zabijałem czas, delektując się nowym trunkiem, który choć niekoniecznie mi smakował, to piłem go zaszczycony ojcowską uwagą. Zauważyłem, że wiele tradycyjnych krasnoludzkich potraw zniknęło z naszego stołu. Po golonkach, galaretach czy tradycyjnej potrawce z dzika, kapusty i suszonych śliwek nie było śladu. Za to pojawiły się zawijańce z jasnego pieczywa wypełnione mięsem mielonym i ziołami, słodkie bagietki i naleśniki, typowo ludzkie potrawy. Zdziwiłem się, jednak nie zająknąłem się słowem, po prostu akceptując nową rzeczywistość. Koniec końców Duchborg nakazuje się uczyć i z radością akceptować nowe doświadczenia. Wtedy pozostawałem wierny tym zasadom. Aż wreszcie późno w nocy ostatni gość opuścił nasz dom, a ja z trudem przebudziłem się z letargu, w który zapadłem, starając się nie zasnąć. Mając pewność, że nikt nie wróci, postanowiłem zapytać, skąd ta nagła zmiana w obyczaju. Wówczas pierwszy raz w swoim życiu zostałem pobity. Z perspektywy czasu jest to dosyć oczywiste. Moi rodzice ulegli imperialnej propagandzie oraz własnej chciwości, wmawiając mi nienawiść do własnego ludu.
Na ich obronę można powiedzieć, że większość klanu tak postąpiła. Klan Ruwach był kiedyś najbardziej wysuniętym na zachód krasnoludzkim klanem. Był. Specjalizował się w wolnym handlu z ludźmi. Tak było do czasu pewnej intrygi, w wyniku której musieliśmy zbratać się z byłym wrogiem w celu przetrwania. To smutna i dumna historia o tym, że przyjaciele nie zawsze są niezastąpieni, a upadek może dosięgnąć nawet najdumniejszych. Jednak dla nas, uchodźców Ruwach, była to również wygodna wymówka. Cokolwiek się nie robi i jakich strasznych czynów się nie popełnia, jest to spowodowane naszą starą porażką. Pijani tłuczemy własne dziecko? Kradniemy od biedniejszych? A może katujemy własnego syna, wpajając mu nienawiść do krasnoludów i ucząc go, że definiuje nas tylko przynależność frakcyjna? Wszystko trzeba wybaczyć, bo my, lud Ruwach, zostaliśmy poszkodowani przez życie. I tak zaczęła się moja przygoda. Moja własna wędrówka, w której wszystkie drogi zawsze zdawały się prowadzić do porażki. 3 lata później nie upominałem się już o mity. Tylko cały wściekły błagałem z łzami, by rodzice pozwolili mi już wyruszyć na wojnę i zabić wszystkich zdrajców. Widzieli, że drżę ze złości wobec krasnali, których nigdy nie widziałem na oczy. Widzieli i byli przerażeni. Przerażeni tym, do czego sami konsekwentnie dążyli. Molerowi wreszcie udało się mnie upić i zmorzył mnie sen. Pijacki i pełen strachu stan, w którym cały czas byłem spięty. Gdy otworzyłem oczy, czułem się gorzej niż wtedy, gdy je zamykałem, ale miałem wrażenie, iż naprawdę tego potrzebowałem. Dalej byliśmy w tej zapyziałej karczmie, a na stole dalej było jakieś tanie i paskudne żarcie. Ten twój człowiek pojawi się kiedyś? Powiedziałem jeszcze zaspany i zirytowany, ale złodziej uciszył mnie syknięciem niczym kota. Rozglądał się niespokojnie i ewidentnie przypatrywał czemuś, co znajduje się za moimi plecami. Edukatorzy? Mówię cichym i zaskakująco piskliwym głosem.
Nie. Odpiera normalnym głosem i przechyla prawdopodobnie pusty kufel. Gra dla niepoznaki. Istnieje szansa, że przyszedł, jak to mówisz, mój człowiek. Co to znaczy szansa? Zaczynam się denerwować jeszcze bardziej i pocić. Nie wiesz, kto to jest? Nie znam większości ludzi, z którymi pracuję. Odpiera z parszywym uśmiechem. Ale tego krasnoluda znam. Skoro go znasz, to czemu nie wiesz? Odwracam się nerwowo i rzucam na niego okiem. Wspomniany jegomość należy do osób, których nie idzie zapomnieć. Ma przy sobie pełno broni założonej zapas. Topór, miecz, pistolety i sztylety. Pełen zestaw. Chodzi dziarskim krokiem kogoś, kto niczego się nie obawia, a ręce opiera o biodra. Najstraszniejsza jest jednak jego twarz. Jak niemal każdy krasnolud ma brodę, ale jego oczy przypominają te u dzikiego psa. Wokół nich twarz jest ciemniejsza, jakby pomalowana jakimś makijażem. Spotkałem go kiedyś, jednak nie w charakterze współpracownika. Mówi powoli, podczas gdy krasnolud idzie ewidentnie w naszą stronę. Potrafię to określić po dźwięku jego grubych podeszw uderzających o podłoże. Od kiedy wszedł, hałas w tawernie sukcesywnie cichnie. Wreszcie robi się grobowa cisza, a powietrze staje się jakieś ciężkie. Kątem oka dostrzegam, że Moller kładzie sobie na udzie sztylet. Czuję dokładnie tak, jak nie potrafiłem poczuć tego, co się wydarzyło w mieszkaniu. Nie zdążę otworzyć ust, a poruszam się z prędkością gromu i któryś z nich padnie trupem. Tak musi być. Czuję tą niemożliwą do zmiany przyszłość, nie potrafiąc sobie wyobrazić innego sposobu na rozładowanie tego napięcia. Manta pozdrawia, mówi do złodzieja, a cała nasza trójka zastyga niczym uwięziona w zastygniętym betonie. Manta? Moller zgrywa głupka, a ja oczami wyobraźni widzę kogoś, jak nagle dźga rozmówcę, a mimo to nie mogę dojrzeć jego wygranej. A kim jest ta Manta? Jak brzmią jego pozdrowienia? To ona. I myślę, że gdyby powiedziała coś konkretnego, brzmiałoby to jakoś tak. Nie próbuj dźgać nożem Dwolina, bo i tak ci się nie uda. Wtedy pomogłeś mi wejść do środka. Mój towarzysz zmienia przedmiot rozmowy, ale widzę, iż ciągle jest napięty i gotowy. Pomogłem. Teraz też pomagam. W końcu, jak często decydujemy się na faksy.
Są ryzykowne, ktoś może je przechwycić. Moller jakby dokańcza zdanie za swojego rozmówcę. Otóż to, przyszedłem po medyka. Przysyła mnie EO. Dwolin mówi pewnie i spokojnie, jednak bez problemu przejrzał plan złodzieja. A mam ci uwierzyć, bo... Proszę cię! Krasnolud parska śmiechem, bardzo nieprzyjemnym i równie strasznym co milczenie. Krasnolud edukator, to byłoby coś. Mam ci opisać wygląd Manty czy Luisa? Wiesz, jak wygląda Luis? Wiem, ale do rzeczy. Nie mamy czasu tak stać i się wykłócać. Wóz albo przewóz. Stwierdza kategorycznie. Przewóz, odpiera wreszcie. Ale po wszystkim chcę poznać Luisa osobiście. Pomyślimy, jak się spiszesz. Mówi dziarsko nasz nowy towarzysz, pokazując gestem, żebyśmy się zebrali. Na pierwszy rzut oka widać, że Dwolin jest lepiej poinformowany, a biorąc pod uwagę charakter organizacji, zapewne oznacza to, że jest wyżej w hierarchii. Wiem jednak, że to zły czas na zadawanie takich pytań. I tak zdążyliśmy już zbyt długo tutaj zmitrężyć. Jeśli w całości dotrzemy na miejsce, to postaram się być bardziej stanowczy i dowiedzieć się jakichś konkretów. Dziwnie wstaje się z ławki po tak długim czasie siedzenia. Zupełnie jakbym zapomniał, jak się czuje nogi. Momentalnie dociera do mnie, jaki jestem zasztywniały. Jednak nie mam czasu, aby się przyciągać, bo widzę coś, co umyka moim wojowniczym kolegom. Czerwone kaptury! Krzyczę, wskazując palcem kilku edukatorów wchodzących do środka. Cały szynk zwraca na nich uwagę, a oni zwracają uwagę na nas. Czas jakby zatrzymuje się na chwilę, gdy mierzymy się wzajemnie wzrokiem. Teraz to moi wrogowie, a jednak rozumiem ich jak nigdy wcześniej. Zabieraj medyka i na zaplecze! Krasnolud klnie w swoim języku, jednocześnie przewracając stół. Dowiaduję się dlaczego dopiero gdy Moller rzuca się na mnie, kładąc na ziemię, a pociski wystrzelone z pistoletów przebijają drewno. Za osłoną nie widać nas, więc nie mogą skutecznie celować. Jestem niczym w szoku, całkowicie zafiksowany na krwi, która jest przede mną. Nie mam pojęcia, do kogo należała. W ogóle nic nie wiem. Czuję się jakby pod wodą. Ciężki, spętany i nie rozumiejący słowa z tego, co gorączkowo próbuje się do mnie mówić. Słowa rozmywają się w gęstym środowisku, całkowicie tracąc znaczenie. Złodziej wymierza mi cios otwartą ręką w policzek, a ja czuję, jakby ktoś mnie nagle wynurzył. Znowu zaczynam rozumieć, co się dzieje. Zbieraj dupę w troki! Blondyn mówi z szerokim uśmiechem, a ja zastanawiam się, czy to jego sposób reagowania na stres. Masz mały chrzest bojowy! Głowa nisko, idziemy pod te barierki! Wskazuję palcem na lichą drewnianą balustradę, ale najwidoczniej lepsze to, niż być na otwartej przestrzeni. Przebiegamy przy akompaniamencie świszczących kul. Moller przewraca po kolei stoły i chowa się za nimi. Szybko uczę się od niego tego zachowania, bo nie ma lepszej motywacji niż próba przeżycia. Odnotowuję jednak, że wcale nie zbliżamy się do zaplecza.
Mimo to zdaje się na bardziej doświadczonych ode mnie. Sprawa szybko się wyjaśnia, bo biegnąc od mebla do mebla zaczynamy się zbliżać do upragnionych tyłów budynku. Nie dajemy rady dojść do drzwi, a cała burda cichnie. Rozglądam się nerwowo i widzę, że edukatorzy leżą pokotem. Między ich bezwładnymi truchłami stoi krasnolud. Cały we krwi. Zatrzymuje się zdezorientowany. Dalej, dalej! Odzywa się wściekły. Nic się nie zmieniło! Dołącza do nas i biegniemy do tylnego wyjścia. Pracownicy nie wyglądają na będących w ugodzie z moimi nowymi kolegami, ale jeszcze mniej wyglądają na skłonnych stawiać opór. Wpadamy do kuchni, która wygląda jak wyjątkowo zapuszczona rzeźnia. Spuchnięte od wilgoci deski, a pośród nich bezładnie porozrzucane podroby. Wszędzie plamy z tłuszczu, oleju i krwi. Zapach w pierwszej chwili wywołuje odruch wymiotny, jednak udaje mi się go powstrzymać. Jestem chirurgiem, a wciąż mam tu takie odruchy. Nie chcę myśleć o tym jedzeniu, które zjadłem. Wybiegamy na zatłoczoną ulicę, idealnie wpasowując się w rozpędzonych w tumulcie ludzi. No może poza naszym niskorosłym towarzyszem umorsanym w krwi. Ludzie jednak zdają się nas nie widzieć, bo w ogóle nie zwracają uwagi. Nawet gdy obijają się i brudzą swoje ubrania we krwi. Na dworze jest jej pełno, aż cały nią ocieka. Po jego ruchliwości oceniam, że większość nie należy do niego. Wpadamy w jakąś boczną uliczkę, zmieniając niecierpliwy marsz w bieg, od którego tracę cały dech. Widzę, że muszą dopasowywać swoje tempo do mnie. Jest mi wstyd, bo nawet ranny Moler jest znacznie bardziej żwawy ode mnie. Wreszcie odnajdujemy jakieś spiralne schody prowadzące w dół. Na samym dole jest niewiele światła, jednak całkiem sporo ludzi. Widzę, że to umieralnia. Są tu sami biedni, chorzy i naćpani. Gdy zatrzymujemy się, dociera do mnie, dlaczego wydawało mi się, że słyszę jakąś cichą melodię. Nikt nie śpiewa, ani nie nuci. To ciche łkanie ludzi czekających na nieuniknione zbija się w jeden straszny amalgamat dźwięków. Są wszędzie. Leżą bezwładnie lub próbują wstać, jednak zaraz upadają. Kłębią się na sobie niczym robactwo. Jednak pomimo tych straszliwych warunków czają się w cieniu pod ścianami, zupełnie jakby mieli fotodermatozę. Tylko nasza trójka stoi pośród tego lichego światła. I choć znajdujemy się w istnym piekle na ziemi, dopiero teraz zaczynam się bać. Widzimy, co jest przed nami bardzo wyraźnie. Choć postać zdaje się być utkana z cienia. Ów, zdawałoby się, namacalny mrok wiruje niczym tornado wielkości człowieka. Po chwilę fenomen ustaje.
A w miejscu pojawia się pokrętna postać wysoka na jakieś 2,5 metra. Jest karykaturą człowieka ze swoimi długimi, powykręcanymi kończynami i twarzą nierozróżnialną od innych istot z tego gatunku. Pierwszy raz w życiu widzę hieromantę. A co gorsze, chyba doświadczam jego narodzin.